Hydra pokonana, licz pokonany. Jezu Chryste, jeszcze tego zostało. A ten kamienny! Halo!
Co jest? Co? A, to ty.
Co jest następne? Bo ja z liczem drugi raz walczyć nie będę.
Raz, dwa, Hydra.
Hydra?
No.
O Jezu Chryste, ale on... Ale Hydra to się tu trudno ten...
Nie, nie, znaczy, tak, masz rację.
No.
Trudno się bije, ale masz mnie przecież. Jestem twoim kompanem, który będzie...
Ta, ogółem to ja was witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie przybliżę wam kamery, bo nie umiem na OBS-ie. Pierwszy raz nagrywam OBS-em i siebie, i kamerę, także cześć wam wszystkim. Od dzisiaj te odcinki takie luźniejsze będą z kamerką, z moją twarzą. Jak widzicie, ze mną jest tutaj jakiś kamienny kolo.
Witam, jestem Ser Natkowy.
Że jakim serem jesteś?
Ser Natkowy.
A, ser natkowy, ser natkowy. Jeszcze mam 47 poziom. Kurde, nie mam tu enchatu. Czy tu w ogóle da się znaleźć diamenty?
Tak. Mojego wujka możesz znaleźć wszędzie, bo mój wujek to jest diament, więc tak.
Ej, ty skalniak.
Hmm?
Bo tam są elfy.
Elfy? Chcesz je na obiad? Już się robi!
Nie, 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 stój, stój, stój. A Jezu Chryste, nie, nie, nie.
Obiad!
Nie atakuj elfów!
Co? Złoczyńca!
Nawet się bliżej.
Obiad! Co?
Słaby jesteś.
Ej, bo to jest z kamienia.
<laughs> Bierz go.
Dobra, co wy tu robicie? Znów. Jakiś nowy znów przyszedł. Znów.
To jest mój wujek, znaczy nasz.
Ja wyprowadzam ich na spacer. Żeby się dotlenić. No to są... Tutaj jest mój bratanek, a to są moje
No to jego znam, ją też znam, ją też znam.
Zabić ich?
bratanice.
Nie, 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 nie. Ty wyglądasz dziwnie, bo to nie wyglądasz jak ten starszy lub ten starszy.
Bo oni mają urodę po mamie, a ja mam po tacie. Znaczy nie, ja mam po mamie, oni mają po tacie, sorry, mylił się.
To ta mała chyba wam nie wyszła.
Ale to nie jest moje dziecko!
Co?
Nie
Na mnie
Zabić ich?
obrażaj mój siostry.
strzelasz?
Ja mówię, to są moje bratanice, a to jest mój brataniec.
Dobra, czego wy znów chcecie tutaj?
No mówię, wychodziłem z nimi na spacer.
Przyszliśmy.
I tutaj sobie...
Znów obok mojego domu?
No tak wyszło.
Dokładnie.
A
To jest bardzo podejrzane. Mogę ich zniszczyć?
one mi powiedziały, że tutaj jest spoko miejsce.
No.
Czyli mogę ich zniszczyć.
Nie.
He.
A się nie rozsypiesz?
Jestem niezniszczalnym kamieniem.
Jeszcze raz. He.
Zobacz.
Hej!
A. Dobra, nieważne. Co wy znów ode mnie chcecie?
My nic nie chcemy. Przyszliśmy na powietrze świeże.
No właśnie.
To kłamstwo. Wiedźmy zawsze kłamią.
Ale to nie są wiedźmy.
Jakie wiedźmy? My nie jesteśmy
To
Nie obrażaj!
wiedźmami.
jesteśmy elfami, nie wiedźmami.
Czy teraz obrażasz?
Jak mówiłem, wiedźmy zawsze kłamią.
Boże święty.
A ty czym jesteś?
Jezu!
To jest magiczny kamień.
Nie, jaki tam kamień!
Ten to gada.
Jestem rycerzem.
No, super.
Jesteś kamieniem.
Prawdziwym!
Kamień.
Nieprawda.
Kamień. Ewidentnie kamień.
Dobra, może jedno pytanie. Wiecie, gdzie jest siedzisko Hydry?
Ja wiem, byłam. No widziałam.
No, byliśmy tam chyba raz, jak szliśmy, jak ciebie odprowadzałem na kursy strzeleckie.
No. No tak.
Prowadź, dziewko!
Obraziłeś przed chwilą.
Kto?
Dziewko, spokojnie.
Co to znaczy?
Wujku, to ma inne znaczenie.
To znaczy...
Co? Po jakiemu on gada?
Po normalnemu.
Po starożytnemu.
Tak.
A.
Ale zanim ruszymy, ale najpierw stop, moi drodzy. Jak wiecie, zbliżają mi się 40 tysięcy widzów na kanale, a z tej okazji firma Liocat wysłała mi taką klawiaturę do mnie. Jest to klawiatura mechaniczna KX366 plus CM, która jest, moi drodzy, na czerwonych switchach. Zaraz ją sobie tutaj rozpakuję. Ok, teraz, dobra, zaraz ją wam rozpakuję i wam pokażę. Oto tą klawiaturę. Dobra. Jest z jednej strony i jest też z drugiej strony. Przepraszam za te hałasy, ale remontują mnie drogę i na odcinku tego słychać nie będzie. Mam taką nadzieję. Dobra, jak to się otwiera? O, dobra. Moi drodzy, i tu mamy tu mamy całą instrukcję, co jaki klawisz robi. Mamy też... A, to jest do wyjmowania klawiszy. No i mamy, moi drodzy, tutaj całościowo, moi drodzy, klawiaturę. O, nie wiem, to pudełko sobie tu położę. Mamy, moi drodzy, tutaj klawiaturę. Ale będzie wycinania. O, muszę ją ostrożnie tutaj wyjąć. Wow! Wow! Patrzcie, oto tak ona wygląda. No, fajnie się klikają, kurde. Nie wiem, dla mnie mechaniki są zawsze głośne. Aż ją później sobie podłączę i wam pokażę, jak ona wygląda na USB. Ale bardzo fajny design, taka malutka, taka fajna, tylko no mówię, czerwone switche, to jest na czerwonych switchach. Można, no, słychać te kliknięcia takie. Wow. Serio, to dla mnie to jest jakby pierwsze czy tam drugie spotkanie z mechanikami, także Ale moi drodzy, polecam całym sercem te klawiatury mechaniczne. Link macie w opisie. I też coś dla was mam, moi drodzy. Będę miał do rozdania dla was parę rzeczy. Niestety klawiaturka zostaje ze mną, ale będę miał do rozdania, moi drodzy, słuchawki z Liocata oraz dwie podkładki pod mysz. Także bądźcie na live'ie z okazji 40k, bo będę rozdawać te rzeczy dla was. A teraz wracamy do odcinka. Dobra, możemy iść.
Możemy.
Co dostaniemy w zamian?
Właśnie.
Święty spokój.
Ale mamy święty spokój.
No właśnie. Możemy sobie pójść w każdej chwili w ten, której chcemy.
No.
To wy po nas potrzebujecie, nie my was.
Tam jest nasz dom.
Nieprawda, nie potrzebujemy.
Nieprawda.
Idziemy.
Ech.
To jak nas nie potrzebujecie, to my sobie idziemy, bo nie.
Ej, ale w którą stronę to jest?
Zaraz, gdzie jest północ?
Gdzie jest księżyc?
Tam jest. Tam jest północ.
Tędy.
To tam jest Hydra?
A, no to...
No dobra.
Nie. W sensie Hydra jest na południe.
Nie.
Czyli tam.
No, czyli tam.
Tędy.
No. Ach, to się zdecydujcie.
Powodzenia.
Powodzenia!
Buduj
Pa!
Nie zgincie!
schody. Schody.
Ach. Może te elfy coraz bardziej mnie drażnią.
Mnie też.
Skalniaku. A, czy...
Mówiłem, żebyśmy ich zjedli.
Zaraz, Skalniaku, czy chcesz mi powiedzieć, że masz jakiś braci jeszcze?
Jakich braci? Nic nie mówiłem o braci.
No, mówiłeś coś o wujku Diamencie.
A, to tak.
No to... Może jeszcze mi powiesz, że z każdej rudy masz brata. O, kruk.
W sumie my z braćmi jesteśmy od strony kamienia.
Nie wiem, nie widziałem żadnego innego pomniku.
Ponieważ pomniki są porozstawiane nasze po różnych zakątkach, szczególnie przy bossach. Ty mnie znalazłeś przy...
Liczu, ale przy hydrze nikogo nie było za pierwszym razem.
Właśnie. Ja jestem drugim najmłodszym bratem. Mój najmłodszy brat z kolei znajduje się przy jakiejś tam... Jak ona miała? Tak, przy tym długim, obślizgłym robaku.
Jakim robaku?
Do tej dżownicy.
No hydra.
Nie, nie tej dżownicy, innej dżownicy.
Tfu, naga.
Tak, rozebranej, tak.
To jest naga.
No mówię, że rozebrana.
O Jezu, dobra, bo nam to trochę zajmie. Znając życie.
O, zapomniałem ci o czymś powiedzieć.
Co?
Kamienie? Znaczy my jesteśmy ogólnie słabi na wodę. O nie.
Serio zostałem z tym sam? Jezu Chryste, serio. Nie, no nie dość, że kamienie to... No dobra, idę sam znaleźć ten... Nie wiem, gdzie jest ta hydra! Gdzie to jest? Gdzie to jest? Mnie zaraz coś trafi. Ja nie wiem, gdzie to jest. Serio, nie wiem. Ja już idę tutaj trochę czasu. Jezu, bagna. Serio, hydra jest na bagnach? O Jezu, jakie duże lilie. W zwykłym świecie takich dużych nie ma. Hopsa. Co? O, wodny kwiatek. Hopsa, hopsa. Zaraz, czerwone bagna? Okej. To jest trochę dziwne. To jest piasek. Dobra, idziemy. Okej. Au. Czekajcie, bo tutaj jest jakiś żelazny piedestał. Tu jakieś świetliki latają. Co tam pisze? Wynajmij wojownika jedno żelazo. Nie mam żelaza.
Patrz, to mówiłam, że spotkamy go tutaj, no.
O, w końcu doszedł.
Co?
No.
Oczywiście jesteś jakiś wolny strasznie.
Hej, ja.
Zamiast na południe poszedłeś, kurde, na północne, znaczy południowy wschód.
Przecież... Południowy wschód.
Dobra, o co z tym chodzi? I co tam, co?
No, pamiętasz
No,
No daję żelazo.
tego kamiennego?
kojarzysz tego kamiennego?
To działa tak samo, tylko że za żelazo.
A właśnie, gdzie on jest? A to jest chochlik jakiś.
O, właśnie.
Czy nie wiem, nie pamiętam. A!
Wytrzymaj!
Luz! Uczyłem się parkouru! A!
Okej. No i bo wiecie, bo jakby to po...
A! Nie przyzwyczaiła się do tego terenu.
Pali.
Jakby to powiedzieć, tamten kamienny ktoś mi poszedł sobie stąd.
O. Co się z nim stało?
Zniszczył się?
Co?
No wpadł do wody, niestety.
Eł.
To było przewidywalne.
A w ogóle, no to jest jego kuzyn.
Ten brat, coś takiego.
No, żelazny ten.
Okej. Okej, ale ja nie mam żelaza.
Ale my mamy żelazo.
Ale mamy.
Ja zawsze mam żelazo przy
Masz
Ja
Mogę wrzucić?
sobie.
też mam.
żelazo.
Mogę wrzucić? Mogę?
Nie, bo on wtedy będzie tobie służył, a nie.
Też masz.
Nie.
A, no i dobrze.
No dobra. Nie!
Ale nie, ale po co nam on?
Dobra.
Tylko uważaj, bo ten to...
Ale jedno żelazo, po co tyle wyrzucasz?
A poza tym powiem ci tylko tyle, że on, że z tego co ja mi wiadomo, to on nie lubi ognia.
No. Jak to nie lubi?
No, to trochę niedobrze, że jesteś
No. Bo jest żelazo.
A jesteś ognisty.
To dlaczego my jesteśmy na ognistych bagnach?
Nikt tego nie wie.
Bo...
No, tutaj jest hydra.
Ja ci powiem tylko tyle. Ich rodzina jest rozmieszczona po całym tym świecie i oni
Serio?
No.
są w różnych miejscach.
Serio? Serio nie wiecie, gdzie on jest?
Kto?
Kto?
Dlaczego on jest postawiony na ognistych bagnach?
No bo tak
A
No bo tak
wyszło.
my go nie
trafił, no.
No
stawiliśmy!
Ja piórkuję.
właśnie, sami się stawiają.
Co? My zarządzamy, gdzie stawiać piedestały i tak dalej?
No wy jesteście tutaj, wy tu żyjecie.
Chwilka, chwilka, tylko go obudzę, bo go trzeba pacnąć.
Aha. Widzowie. A.
Budź się, ty kupo żelaza!
No dajesz!
Halo!
Trafię go! Ha!
Halo!
Aż...
Coś to nie działa.
No bo ten musiał, nie wiem. Halo!
Wrzuć więcej żelaza po prostu, może się uda.
Wstawaj!
Wrzuciłem wszystkie.
Masz więcej.
Dobra, jeszcze ja coś tam mam.
Nie, nie rzucaj, nie rzucaj!
Dobra, tak rzucam.
Dobra.
No i?
Może po prostu trzeba coś mu zrobić. Patrzcie, on się boi ognia.
Nie, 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 to nie. A!
O, działa.
O!
No.
A!
O!
Zapomniałem, że się go budzi ogniem, kurde!
A, no tak.
Kto mnie wynajął?
Ja.
On.
On.
Witaj! Jestem oficer żelazny nadkowaty.
Chwilka, moment. Czy ty boisz się ognia?
No. Chroń mnie, chroń mnie!
Ale świetna zabawa.
Dobra. Ej, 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 Elfie, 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 Elfie. Jak...
Zabić ją!
Nie, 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 dziękuję.
Nie.
Jak będziesz się chciała z nim umówić na randkę, to po wszystkim, okej?
Nie, dziękuję.
Dobra. Drogi panie,
Ona jest za młoda, ma tylko 100 lat.
Panie Żelaku, bo musimy wykonać zadanie i idziemy na hydrę.
400.
Hydrę?
Tak, hydra.
No.
Tak jest!
A, tylko uwaga, bo ja nie wiem, czy wiesz, ale ona zieje ogniem.
No wow!
No. No, to masz problem.
No a skąd ja mogę wiedzieć? Ja nawet nie wiem, skąd ty jesteś.
Ej, wracaj, wracaj, wracaj!
Nie idę!
Wracaj!
Nie ma bata ogniem!
Wracaj!
Nie!
Wracaj!
Ej, ty, kupo żelaza!
Ej, bo wy zaraz idziecie na północ!
Zaprowadzę... Wracaj!
Nie! Nie ma bata! Mogę pomóc
Masz, masz.
Ale tam jest hydra, nie tam.
ci z innymi bossami, ale nie z hydrą.
Ej, ej, wy, Hydra jest tam!
Wiesz, kto by mógł?
No właśnie.
Posłuchaj, wiesz, kto by mógł? Posłuchaj, mój młodszy brat nazywa się Zwykły Nadkonowaty. On jest z kamienia. On to
Wpadł
On nie żyje.
jedyny...
Ale on już...
do wody.
Oficerze, na te coś tam masz.
Tak?
Masz.
Przekona cię to?
Jak udasz mi się, jak pokonasz ten ze mną hydrę, to dostaniesz wodną zbroję z eteru.
Jestem za.
No.
No, i świetnie.
No to miłego!
Naprzód!
Idziemy. A, no tak.
Aha, czyli wy nam nie pomagacie?
Nie.
Nie no, ja mogę pomóc. Ja się dobrze bawię podczas walki.
W sensie, ja mogę, dawno nie walczyłem z Hydrą. Ostatnio z Hydrą walczyłem jakieś 200 lat temu.
O Boże. O.
O.
O! To już są jej
O, właśnie.
Chwila, moment.
tereny.
Człowieku, człowieku.
A, nie.
Masz jabłka?
No to lecimy na
No to masz.
Nie jesteście w ogóle przygotowani.
żywca!
Jesteś beznadziejnie przygotowany.
Bo ktoś mi zawsze zabiera rzeczy!
Brak zabawy.
Masz jeszcze te.
A kto tobie zabiera rzeczy?
Wszystkie baśniowe stwory.
A!
Odsuń! A, ogień! Daj mi tą zbroję.
Gdzie, co, jak?
Elf ma, bo mi ukradł!
Dobra, zakładam tu swoją, nie ma bata.
Okej.
Jak ja ciebie uczyłem strzelać?
O nie, ty mój brat łucznik.
To jest hydra.
A! A, zostawcie mnie!
Już lecę!
Na nią!
Lecimy!
Pamiętajcie, odetnijcie jedną głową głowę, powstaną na jej miejscu dwie!
A to trzeba chyba w głowę je uderzać!
Nie!
A, zieje ogniem!
Spokojnie!
A!
Wszystko w porządku.
Lecimy!
Szybko poszło.
Coś łatwa ta hydra.
Zaraz będzie gorzej.
To dopiero początek!
O! Nie gryź mnie!
Nie!
Dobra, jabłko. Dobra, nie ma bata, muszę zenchantować.
Jednej głowy nie ma.
Jednej głowy nie ma? O fuck, wyrosło jej!
O, nie ma!
Dwie wyrosły!
Ale teraz jest więcej głów.
Są kolejne!
Zostaw mnie!
Hydra umiera! Jesteśmy blisko!
Zostaw mnie! O!
O!
Gdzie?
Jest.
O! Już?
Szybko poszło.
Serio?
Zgadnijcie, kto ma fanty.
Oddawaj te fanty!
Dobra, ale mięso biorę.
Też mam!
Macie wszystko nam oddać!
Oddawać fanty.
No nie boję się ciebie. Boisz się ognia, gościu.
O ty elfie.
Ej, dlaczego?
O Jezu.
O, dlaczego?
Wo, ej, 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 ej,
Ej,
Ej, ej, ej, ej.
ej, ej!
Chodź tutaj!
zostaw ty ją!
O ja.
Ty, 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 ty.
To, ej.
Ej! Ej,
Oddaj rzeczy!
O!
Okej, uspokój się.
Albo oddasz, albo nie wstaniesz.
Ty, żelazny?
Ogień mi już nie jest straszny.
O kurczę, nie, niedobrze. Okej, no dobra, oddam, oddam!
Oddawaj!
Oddawaj!
zostaw ją!
Już, masz, masz. A tobie czy jemu?
Mi!
Jemu.
Masz. Mięso też?
Chcecie krew? Z tego? Nie wiem, bo...
A z krwi chyba się coś enchantuje.
Nie.
Enchantuję się. Bierz od nich.
Daj im to, nam to niepotrzebne.
No w sumie my tak trochę gardzimy krwią. Gdzie wy jesteście?
No właśnie.
Bo ja was nie...
Tu!
Masz mięso może jeszcze.
A, tu. A, to masz krew, bo tutaj jakoś...
Może ci się przyda kiedyś.
O!
Może...
Elfy, jeszcze raz tam staniecie w drogę, a wszystkie będziecie martwe.
Co?
A żebyś, kurde, spłonął.
A, dobra, Żelaku, idziemy do mnie do domu. Nie
Już po was.
Jezu!
O Jezu.
Ach, dobra, trzeba stąd jakoś wyjść.
No, to tutaj, ten wasz dom.
Au.
Dobra, a teraz elfy... Sio, mi stąd.
Zgadzam się, idźcie stąd.
Ach.
A może jakieś dziękuję za pomoc, czy coś?
Właśnie?
Do widzenia.
Do widzenia.
Aha.
Ach, dobra.
Nie, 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 nie. Dawaj podziękowanie, gościu.
Wyprowadzić się?
Dostaniesz się gołębiem.
Jakim gołębiem?
Ale jakiś szacunku trochę, czy coś.
Z szacunku, gościu.
Ech.
Pomogliśmy ci z tymi dwoma.
Nieprawda?
Powiedzieliśmy, gdzie to jest i to wszystko.
Właśnie, doceń to.
Znaleźliśmy tobie nowego przyjaciela.
Bez nas nie miałbyś go, nie miałbyś żelaza.
Dobra, macie po kwiatkach i sio.
Dziękuję, wystarczy.
O, kwiatki!
Jezu Chryste, one są... No jak ja mam na ciebie mówić? Żelak?
Może być.
Dobra, żelaku, musimy pomyśleć, co tu dalej zrobić, no i rozbudować trochę tą bazę, bo mi jest potrzebny enchant.
Musimy tutaj ogarnąć po pierwsze chyba drzwi nowe, popatrz. Można wejść, się
No
Na
włamać.
tak.
początku weźcie ogarnijcie ściany, bo są dziurawe.
Uczuję ci. Idę kopać.
Ach, idź, ja pomyślę. Serio pomyślę nad tym wszystkim.